Come down, slow, Papa. There ain't no way out. Upside the head and down, blacked out and hit the ground. Then they found him cold dead, paid the whole town blood red. Raised a bull on a snake chain. At the age of 12, I went astray. At 22, they say I killed a man.
Już wiemy, dlaczego łysina i nie łysina Lenina.
Yeah, today they say I'm gonna hang.
Witam wszystkich z Łysiny. Nie jest to łysina Lenina, jak wspomniałem, tylko góra w Beskidzie Wyspowym. I bohaterem dzisiejszego odcinka będzie klasyk Realistic TRC-217. Moje ulubione radio, już nie na kwarcach, ale bez wyświetlacza, z 40-kanałowym przełącznikiem, moc duża, mała, antena eksternalna cinch, zasilanie, ładowanie. Mikrofon jest tu, słuchawka jest tu, można używać jak Motorola z Wietnamu. Dwa przełączniki, volume i squelch, przepraszam, potencjometry. PTT klarowne na mikroswitchu. Pasek, którym trzymając radio nie wypadnie nam z ręki. Radio masywne, po załadowaniu 10 akumulatorkami AA można bić niedźwiedzia. Nie polecam, bo niedźwiedzie są pod ochroną i kochane. I co najfajniejsze, wyświetlacz kanałów w formie kartonika, jak w starej pralce. Chcemy zobaczyć, jaki kanał w nocy, podświetlamy sobie żaróweczką. Nie marnujemy energii na jakieś wyświetlania, nie wiadomo co, mało tego. Widzimy, jaki kanał, kiedy kreska pokrywa się z cyferką. 19 drogowy.
Skorzystamy z szczeliny w pniaku, żeby nie używać dwóch dłoni. Jedną używamy do filmowania, wysuwamy wbudowaną już antenę teleskopową z cewką środkową. Antena jest niesamowita. Ma 125 cm długości. No ciężko jedną łapą, wybaczcie. 125, 1/8 fali. Cewka w środku. No i próbujemy. I to były radia. Ruski. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 40. Squelch miękki, cichy. Na czołowej płycie radia. Tak jak wspomniałem, mikrofon jest w dolnej części, słuchawka w górnej. Można używać go jak słuchawki z Wietnamu.
Mateo, i co, jest miejsce? Mateo, jest miejsce na Shellu?
Radio, jak wspomniałem, przestrojone w zera, standard polski. Nie ma potrzeby go znowu wracać do piątek, bo nikt DX-ów z AM-u nie będzie robił. Idealne w góry, idealne na wycieczki, w czasie postoju, odpoczynku. Nikt tego nie przerabiał na BNC, na antenę helikalną. Po prostu podczas biwaku wysuwa się antenę i woła. Radio zaopatrzone w ładowarkę solarną może służyć do czasu tylko żywotności akumulatorów. Można używać zarówno w górach, na plaży, w lesie, byle z dostępem do słońca. Przez wejście charging wystarczy podać mu 13, 8, 14 V, 200-300 mA i radio się ładuje.
Jak wspomniałem, radio zużywa znikomej ilości prądu ze względu na to, że nie posiada ani S-metra, ani wyświetlacza. Wszystko jest oldschoolowo na kartonikach podświetlanych żarówką. Kiedy się tylko zechce, można popatrzeć też na górny wskaźnik kanałów. Nie wiem, czy widzicie, ale tam widać w tle jezioro Dobczyckie. Taflę jeziora Dobczyckiego i stocznię. Co by oznaczało, jest to azymut na Kraków. Tutaj góra Grodzisko z grobem partyzanta na szczycie, a tutaj Ciecień z polaną startową paralotniarzy. W tej chwili nieosłoneczniony, gdzie kilka dni temu kręciłem materiał o Unidenie 340 Pro XL. Kanał 7, kanał ręczniaków w Małopolsce, cisza. 9 ratunkowy, 13 prepersi.
Numer 2. W tym momencie tam trwa załadunek. Jak się tylko zwolni, rampa 2 środkowa, pan wjeżdża.
Jakaś firma na 14. 16 offroad, samochody terenowe. 19 drogowy, mobile. 26 poranna zmiana Kraków, ale już jest za późno, bo jest koło południa. No, za 15 12. 28 wywoławczy. 34 jak zawsze Portugalczycy. 38 Nowa Huta. I trzeci Dolina Raby.
Też się woziło, jak ciebie nie było.
Offroad.
To tylko tak trzeba tam kiprować gdzieś tak po środku, jak te wagony są. I żeby nie dokiprowywać tam do tych wałków, co są pod rurami ze złomem D, żeby tego nie pomieszać. Troszkę dalej od wałków. Tak bliżej środka.
Na offroadowym jakieś kiprowanie.
Okej. A wy to będziecie mieli? Zbyszek będzie was z tego? Będzie na ładowarce, czy nie?
Koledzy od kiprowania, odbieracie mnie z góry Łysina? Wywołanie ogólne mobil nadaje Góra Łysina, ręczne radio, ręczne radio Góra Łysina. Czy ktoś mnie odbiera?
Tu góra Łysina, ręczne radio, ręczne radio, czy ktoś mnie odbiera?
0,30, dobrze pamiętam, tak?
Sektory podwójne są na wylocie, na
A zajęci czy polują?
Ale tam sporo aut mają, ze 4 auta tam stoją.
Ciekawe audio. Pomimo, że może służyć jako słuchawka, może służyć też jako normalne radio z dość dynamicznym, głośnym głośnikiem. Także oldschoolowe ręczniaki nie tylko są w modzie, ale są też użyteczne. Skoro służą od 40 lat, posłużą kolejne 40. To zależy tylko od nas. Ilu z nas będzie aktywnych na paśmie, a ilu z nas będzie tylko udawało.
4-1 J na radio jesteś? No ja jadę za tobą, weź tam nie przerabiam tego, kurwa, nie tego zostawaka. To nie połowić tam trochę i będę teraz wiedział. To czekaj, niech przelecą. Niech przelecą, to ja zaraz będę wychodził najwyżej. To ja tam na dół.
One step to the holy chair, then the hall to the garden stair. Tie 'em up and I'm almost here, in and out the door here. Where's the bull?
Here I am today, they say I'm going.